Myślę, że teraz po sezonie będzie idealnym czasem, żeby to wprowadzić, ogłosić.
Paweł Amulewicz, w naszym studiu Agnieszka i Andrzej Antoniuk, właściciele hotelu Pirat w Olsztynie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Drodzy Państwo, spotkaliśmy się, bo szereg zmian przed Wami, ale i też sporo już się wydarzyło.
Tak.
O tym, co się działo najpierw. Wzięliście udział w programie, mogę powiedzieć, że to ogólnopolska stacja telewizyjna, nie wymieniając jej nazwy z przyczyn oczywistych, ale tytuł może paść, Bitwa o gości. Co to za program, co Was skłoniło do tego, żeby wziąć w nim udział?
Znaczy, może ty, Agnieszko, powiesz, bo ty masz chyba źródłowe informacje, bo ja szczerze mówiąc nie pamiętam, skąd tam się wzięło, chociaż miałem dokładnie, miałem wielką chęć w tym wziąć udział, bo lubimy wyzwania,
Kobiety sterują, rozumiem.
Tak, ale w ogóle tak naprawdę początek i mm, w ogóle to jest taka śmieszna historia, bo Andrzej myśli, że ja zgłosiłam nas do programu, a, a ja myślę, że to właśnie była inicjatywa Andrzeja.
tylko
Jak to w małżeństwie?
tak, może, może tak było, że o tym rozmawialiśmy i ja chciałem jakby potwierdzić, że jednak chcemy wziąć udział i może napisałem do nich, jakby, przy, nie wiem, przypominającą wiadomość. Ciężko powiedzieć. No najważniejsze, że się udało. <laughs>
Co jest ideą tego programu? Powiedzmy tym wszystkim, którzy oglądać okazji nie mieli. Poza tym, że pokazujecie się na antenie ogólnopolskiej. Jaka jest formuła tego programu?
W tym roku formuła była tutaj, znaczy główne zamierzenie było przede wszystkim pokazać różnorodność w, w, to, w hotelarstwie, w usługach.
Tak, w turystyce. Mhm.
Także tutaj nie było głównym zamierzeniem, żeby się porównywać, tylko żeby pokazać różne formy turystyki. Więc nawet w samym programie, tak jak było widać, my jako hotel występowaliśmy, były również apartamenty i tutaj nocleg w chacie traperskiej.
W chacie traperskiej, gdzie całkowicie odbiega od...
Także głównym takim zamiarem, zamysłem to była, no, była chęć pokazania przede wszystkim naszej turystyki polskiej, jak możemy tak naprawdę aktywnie, no i może mniej aktywnie spędzić czas na wakacjach.
Jak poszło?
No, znaczy my nie oceniamy programu, jak nam poszło. My traktowaliśmy to raczej jako przygodę, więc myślę, że bawiliśmy się dobrze. Myślę, że reprezentowaliśmy nasz hotel, jak i ten nasz Olsztyn i Warmię bardzo, myślę, godnie i myślę, że dobrze, tak? To już oceniają jakby już widzowie, gdzie mamy bardzo jakby dobry odbiór z, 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 od gości naszych.
Ostatnie tygodnie, miesiące w zasadzie, bo to też jest proces na pewno, to jest także taki czas, kiedy uzyskaliście Znane w hotelarstwie gwiazdki, są to gwiazdki trzy dokładnie.
Tak.
Jakie warunki trzeba spełnić, bo jestem też laikiem, ale wydaje mi się, że te klasyfikacje są różne dla różnych też obiektów chyba. Proszę mnie <laughs> ewentualnie z błędu wyprowadzić. Co jest największym wyzwaniem, żeby właśnie te trzy uzyskać?
Na pewno musi być to wszystko tak, no, według klasyfikacji, tak, że mamy już zestaw kosmetyków w łazience, tak, że to też nie mogą być same szamponiki, że muszą być to mydełka.
To są takie szczegóły
Jeżeli chodzi o wielkość, jeżeli chodzi o wielkość łóżka, tak, że nie może być to osiemdziesiąt, a dziewięćdziesiąt centymetrów. Jeżeli chodzi o gości niepełnosprawnych, szerokość drzwi, tak, żeby swobodnie mogli wjechać do pokoju, do łazienki, uchwyty, uchwyty pod prysznicami. Także no, jest tych elementów sporo, jednakże my też chcieliśmy tą kategoryzację i, i, i całość po prostu przemienić, uzyskać również po remoncie pokoi. I tak jak żeby to było spójne, te drobne elementy plus remont hotelu, części właśnie noclegowej.
restauracji również, tak.
Tak, restauracja dała nam możliwość po prostu już takiego swobodnego, no po prostu mm,
Kompleksowego jakby podwyższenia jakości, standardu.
standardu. Tak, tak.
To nie są, drodzy Państwo, jedyne zmiany, jakie przeszliście, bo e, duża, myślę taka, no marketingowiec określiłby to jako rebranding, mówiąc e, krótko, czyli będzie zmiana nazwy, której jeszcze nie zdradzamy, bo to e, na razie e, tajemnica. Co Was skłoniło do tego, żeby właśnie Hotel Pirat już nie był Hotelem Pirat?
To znaczy to był jakby, dojrzewaliśmy do tej decyzji długo. Rok temu zrobiliśmy na social mediach konkurs, który, który został wygrany przez pewną osobę i daliśmy sobie czas. Chcieliśmy jakby to zgrać również z trzecią gwiazdką i chcieliśmy dojrzeć do tej decyzji. Myślę, że teraz po sezonie będzie idealnym czasem, żeby to wprowadzić, ogłosić i ruszać. Może też w tym celu wzięliśmy udział, żeby nowy, nowy taki jakby sygnał dla rynku, żeby nas zobaczyli na nowo i zobaczył nas w nowej odsłonie, w nowej nazwie. <laughs>
Drodzy Państwo, nie pozostaje nic innego, jak życzyć nieustających fal, kolejnych fal odwiedzających, być może także nowych, zainspirowanych chociażby nową nazwą czy obecnością w, w mediach. Zachęcamy do odwiedzania jeszcze Hotelu Pirat, tak to, tak to, tak to ujmę.
Tak, oczywiście.
Nasza audycja do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Państwa i moim gościem byli Agnieszka i Andrzej Antoniuk, właściciele Hotelu Pirat. Piękne dzięki za to spotkanie.
Dziękujemy serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękujemy.